Czwarty sezon Bridgertonów to będzie taka historia Kopciuszka, ale bez magii. I choć ja książek nie czytałam, to zapoznałam się z tym książkowym lorem właśnie po to, żeby wiedzieć, czego się spodziewać. No i okej, serial dość dużo zmienia w stosunku do książek, ale jednak główne wątki w miarę pozostają tam niezmienione. A to, co do tej pory wiemy o czwartym sezonie, potwierdza fakt, że to właśnie będzie taka kopciuszkowa historia. Benedikt pozna na balu maskowym Sophie, która ma bardzo przykrą historię, bo jest to dziecko z romansu. Mało tego, jej ojciec nie żyje, a pieczę nad całym domostwem przejęła macocha. No a sam Benedikt po balu maskowym, z którego Sophie oczywiście musiała uciekać, zaczyna jej szukać. Ale wiele wskazuje na to, że w rodzinie Bridgertonów w tym sezonie wydarzy się coś jeszcze i to znowu coś dość przykrego. Zgodnie z książkami Francesca ma problem z płodnością i w swoim małżeństwie z lordem Kilmartin najpierw poroni pierwsze dziecko, a później będzie miała problem z kolejnym zajściem w ciążę. Mało tego, lord Kilmartin umiera. Francesca później zakochuje się w jego kuzynie, który w książkach był właśnie facetem, ale jednak w serialu pod koniec trzeciego sezonu poznajemy jego damską wersję, nie Michaela, a Michaelę. No i właśnie, bo w książkach dowiadujemy się, że to wcale nie Francesca miała problem z płodnością, bo z Michaelem płodzą jednak dzieci. Ciekawe, jak to zostanie rozwiązane tutaj i ciekawe, czy to faktycznie w tym czwartym sezonie Francesca straci swojego obecnego męża. Jeśli tak by było, to kolejny sezon mógłby być dla niej takim czasem żałoby i załóżmy, że w sezonie szóstym mogłoby właśnie dojść do czegoś między nią a Michaelą. W związku z tym, że jest to kobieta, nie byłby to związek, który w jakikolwiek sposób można by było eksponować, więc można się domyśleć, że żyłyby one w zaciszu jakiejś wsi, nie wychylając się, ale jednak będąc szczęśliwe. Co więcej, możemy się również spodziewać, że w sezonie czwartym będzie jeszcze jedna śmierć. Jeżeli możemy zakładać, że po sezonie czwartym zobaczymy w sezonie piątym historię Eloise, to sezon czwarty powinien nas przygotowywać do tej właśnie historii. A wiemy, że w książkach Eloise w końcu zostaje żoną Sir Philipa Crane'a, który obecnie jest mężem Mariny Thompson i wychowuje dwójkę jej synów, którą ona spłodziła z jego bratem, który zginął. On w szlachetny sposób zaopiekował się zarówno Mariną, jak i jej dziećmi, ale wiemy też, że finalnie w książkach Marina topi się w pobliskim jeziorze, bo choruje na depresję i tak właśnie kończą się jej losy. Eloise pisze do Sir Philipa listy yy, z kondolencjami i tak zaczyna się ich znajomość. Pytanie właśnie, czy to wszystko zacznie się już w czwartym sezonie, czy zobaczymy przynajmniej wzmiankę o śmierci Mariny, czy też to wszystko zostanie zostawione na później, a może w ogóle to wszystko zostanie zmienione. To jest niesamowicie ciekawe uniwersum i ciekawa jest ta różnica pomiędzy serialem a książkami. Będziemy o tym jeszcze rozmawiać.